Cześć, witajcie na kanale Saganek. Dziś mam trzy fajne, szybkie propozycje z wykorzystaniem śledzi. Pierwsza propozycja to śledzie z grzybami. Na rozgrzanym tłuszczu smażę cebulę pokrojoną w kostkę i do zrumienionej cebuli dodaję pokrojone, wcześniej namoczone i odsączone grzyby. Smażę pod przykryciem około 15 minut i dodaję po ostudzeniu do pokrojonych śledzi. Teraz przygotuję sos. Wszystkie składniki na sos mieszam, ewentualnie jeszcze doprawiam do smaku i dodaję do śledzi. Mieszam i śledzie gotowe. Kolejna propozycja to śledzie z marynowanymi pieczarkami. Do ich zrobienia wykorzystałam olej rzepakowy, taki prosto od rolnika, nierafinowany, o takim posmaku orzechowym. Naprawdę polecam zakupić właśnie tego typu olej do właśnie potraw wigilijnych, bo daje niesamowity posmak taki orzechowy i super aromat. Wszystkie składniki na sos połączyłam. Teraz śledzie pokrojone w paseczki łączę z pieczarkami. Tutaj sos dodaję już na koniec. Jeszcze tam jest czosnek, sok z cytryny, natka pietruszki i gotowe. Naprawdę bardzo aromatyczne wydanie śledzi. Kolejna propozycja to śledzie w wersji bardziej pikantnej. Można podać na ciepło, można podać na zimno. Smażę na rozgrzanym tłuszczu cebulkę drobno pokrojoną i do zrumienionej cebuli dodam posiekaną w paski paprykę. Całość będę dusiła pod przykryciem około 15 minut. Dodaję przecier pomidorowy. Jeszcze chwilę smażę. Dodaję przyprawy. Można od razu dodać śledzie do jeszcze gorącego sosu albo poczekać, aż sos ostygnie i dopiero wtedy natka pietruszki i gotowe. Można podawać na ciepło i na zimno. Bardzo polecam. Jeżeli spodobały Wam się te propozycje, jak zwykle czekam na Wasze łapki, komentarze, sugestie. A jeśli jeszcze szukacie kolejnych nowych inspiracji, nigdzie nie publikowanych, znajdziecie je w moim najnowszym e-booku. Link zostawiam pod filmem.
Do następnego razu, pa pa!